Witam Was serdecznie w kolejnej rozkminie. Tym razem, tym razem jestem na dole na cukierni, odpiekam croissanty. Pokażę Wam, jak pięknie wyglądają. Proszę bardzo. Chrupiące. Jeszcze inne ciacha Wam pokażę. Smakowite, na które już patrzeć nie mogę, bo, no bo tyle, tyle lat w tym zawodzie, więc, więc nie chce mi się. Łyk wody i rozpocznę rozkminę. Wasze zdrówko. O! Suche powietrze jest na piekarniach, cukierniach, więc trzeba bardzo dużo pić wody i się nawadniać, moi drodzy. Dzisiaj jaki temat chcę poruszyć, to temat tak zwanych związków. Związków, udanych związków. Jak to robić, żeby żyć w udanym związku. Ja jestem, ja jestem z jedną kobietą już od dwa tysiące ósmego roku życia i jestem szczęśliwy, chociaż między nami bywało różnie. Są i kłótnie, nie ma związków idealnych. Związków idealnych nie ma, po prostu nie istnieją. Wiele kobiet pisało w komentarzach: JaReK, opowiedz nam proszę, jak poznałeś swoją małżonkę. No i dzisiaj, dzisiaj właśnie jest ten odcinek, że opowiem. Yy, oczywiście przed, przed poznaniem mojej żony miałem też dziewczyny. Byłem w związkach dwuletnich, trzyletnich. Bywało różnie i najczęściej te, te związki no, rozpadały się, wiadomo. Przepraszam. Rozpadały się te związki, to jest normalne, że pierwszą dziewczynę miałem w wieku szesnastu lat, czy tam siedemnastu, byłem z nią dwa lata, moja pierwsza miłość. Serdecznie ją pozdrawiam. I było ładnie, pięknie. No wielu, wielu z Was było w takich związkach młodzieńczych, tak zwanych pierwszych miłościach, które mówiliście, o kurcze, to jest je, ta jedna, jedyna. G prawda, powiem tak, po, tak samo tłumaczę mojemu, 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 mojemu chrześniakowi, że pamiętaj, to nie jest pierwsza i ostatnia, że nie łap się na tą pierwszą miłość i na siłę jej nie trzymaj. Po prostu jak coś jest źle, to trzeba się rozstać. To jest pierwsza młodzieńcza miłość, chociaż nie chcę powiedzieć, że takie, takie związki, takie związki nie mają szans na przetrwanie. Mają, ale większość ich się rozpada dwóch, po dwóch, trzech latach. W drugim związku byłem yy, z taką dziewczyną, która miała na imię tak samo jak moja żona. Takie same miała imię. No i też poszedłem do wojska i to się wszystko rozsypało jak domek z kart. Ale takie życie, nie ma co się przejmować. Poczekajcie, żebym tu bułek nie spalił.
Nie ma co się przejmować. No i wyszedłem z tego wojska, już tak mi się nie chciało, tam miałem z dwie, trzy dziewczyny. Naprawdę kiedyś nie miałem z tym problemu, z zapoznawaniem sobie dziewczyn. Nawet same chciały się... Kurczę, co tu się dzieje? Nie miałem problemu, nie miałem problemu, pełny, pełny wachlarz włosów, pełna łepetyna włosów. Też brzydki nie byłem, ale mniejsza z tym. Mniejsza z tym, bywało różnie. Najczęściej trafiałem na takie dziewczyny, które po paru miesiącach w związku, tam już fajnie było, tak, tak yy, zmieniały się w takie żmijki takie, jak to nazwać? No żmija może takie trochę za, za mocne słowo, po prostu chciały mną rządzić. Chciały mną rządzić. Tu nie pójdziesz, tam nie pójdziesz, tego nie zrobisz, tu z kolegami gdzie idziesz, tu co robisz? Mówię, kurczę, jak ona już po pół roku takie rzeczy mi mówi, że ja nie mogę z kolegami wyjść, nie mogę to, tego zrobić, tamtego zrobić, nic złego nie robiłem. Ja jestem, pamiętajcie, zawsze byłem stały w uczuciach. Nie byłem jakiś taki z kwiatka na kwiatek, nie skakałem. No i trzeba było z takiego związku się zawsze ewakuować. I już przeszłem parę takich związków i miałem dość. I miałem dość. I mówię, w nosie mam. Przebombałem to wojsko. Wyszedłem z tego wojska i mówię, nie chcę, nie chcę na razie żadnej, żadnego związku, żadnej kobiety. Mam to gdzieś, miałem te dwadzieścia parę lat. Podjąłem w pracę w pewnym zakładzie pracy poza Inowrocławie. Pracowałem tam w agencji ochrony, bo do piekarni też nie chciało mi się jej zasuwać. Tak mówię, posiedzę w tej ochronie, zobaczymy co to będzie. Też były gówniane pieniądze. Czy licencję masz, czy nie masz, tam gówniane pieniądze były. Nie wiem jak jest teraz, to było, to było ponad dziesięć lat temu, nie? Z piętnaście lat temu, jak nie dalej, więcej. No i tam poznałem pewną dziewczynę, bardzo sympatyczną. Serdecznie Cię pozdrawiam, jak mnie oglądasz. Nie będę tutaj imion mówił, bo to jest nieważne. Kuzynkę mojej żony. Poznałem tam kuzynkę mojej żony, bardzo miła, sympatyczna i mówi do mnie: JaReK, mam fajną kuzynkę, może chcesz ją poznać? Mówię, ja pierdzielę. No nie chce mi się nikogo poznawać, ale mówię, dobra, poznamy się. No i pewny, pe, w pewien sobotny wieczór się umówiliśmy, no i przyjechały we dwie. Ta dziewczyna, którą poznałem w pracy, przywiozła właśnie tą kuzynkę, która, no, która chcie, chciała mnie poznać i tyle. No i poznaliśmy się, no i zaiskrzyło między nami i zaczęliśmy się spotykać. Jeździłem do Bydgoszczy do niej, bo pracowała w Bydgoszczy. Ona przyjeżdżała do mnie, do miasta, do Inowrocławia. Piękna dziewczyna, naprawdę zakochałem się. Zakochałem się, amor strzelił mi prosto w serce i po chłopie, po chłopie, ale na szczęście trafiłem na Na normalną kobietę. Na normalną kobietę i do dziś jest dobrze. Nie będę tak słodził, bo różnie w życiu bywa, w związkach bywa różnie i, i nie ma idealnych związków i nikt mi nie powie, no nie ma idealnych związków, ale jest dobrze. Kochamy się, szanujemy się, to jest najważniejsze. No i zaczęliśmy się spotykać, minęło może osiem miesięcy i żadna żmija z niej nie wyszła. Wszystko ok, wszystko ok. I mówię, razem tak doszliśmy do wniosku, że, że zamieszkamy ze sobą. Zobaczymy, jak będzie nam się żyło, bo wiecie, jak to jest. Spotykacie się, dojeżdżacie do siebie, do siebie w weekendy, spotykacie się, randkujecie, to jest inaczej, a zamieszkać ze sobą to jest inaczej. No i stwierdziłem, że dobra. I wynajęliśmy, wynajęliśmy sobie mieszkanie w Inowrocławiu. Przeprowadziła się do mnie, do mojego miasta rodzinnego, bo nie jest z Inowrocławia, i zamieszkaliśmy razem. Mieszkaliśmy razem ponad dwa lata. Wszystko było dobrze. Wszystko było dobrze, nic się nie działo. Wiadomo, jakieś tam sprzeczki drobne, ale to jest normalka, tam nie będę setki się powtarzał, ale powiem, nie ma związków idealnych. No i Jarek zakochany, przebity strzałą Amora na wylot, poleciał do jubilera, zakupił pierścionek, czasnął na kolano i się oświadczył, nie? No i powiedziała tak, szczęśliwy. Uwierzcie mi, że nic do szczęścia mi wtedy nie było potrzebne. Ciężko pracowałem w piekarni, ale kobieta, którą poznałem, ta miłość dawała mi siłę. Dawała mi siłę do ciężkiej pracy i taka jest prawda. Byłem szczęśliwy, jak wracałem do domu, teraz też. Teraz też mam to samo, tylko nie ma takiej euforii, nie wiadomo czego. Po tylu latach od dwa tysiące ósmego jesteśmy so- ze sobą. Nie ma nie wiadomo jakich motylków w brzuchu, to się zmienia. Pamiętajcie, uroda przeminie, ale jak jest uczucie, szanujecie się, jest to uczucie, że się kochacie po prostu i jest super. I też wielu znajomych moich się dziwi, że czasami jak się spotykam gdzieś u znajomego na jakimś piwku, to jestem sam, a oni wszyscy z żonami. Wszyscy z żonami, a ja jestem sam. Bo tak to jest, pytam mojej żony, mówię, jedziesz ze mną na grilla do Krzycha? Ona mówi, wiesz co, jestem zmęczona, jedź sam jak chcesz, nie ma problemu. I ja właśnie za to też bardzo kocham moją żonę, za jej wyrozumiałość, za, jak to się mówi, słuchajcie mnie, jak to wam powiedzieć, za to zaufanie. Za to zaufanie, ona wie, gdzie jestem, wie, wie z kim jestem, ale też czasami, czasami też ze mną jest, nie? Nie jest tak, że wiecznie jeżdżę sam. Zdrówko.
Piję tak tą wodę, bo mi zasycha strasznie w gardle. Poczekajcie, skontroluję tutaj. O! Jeszcze dwie minuty. Fundamentem, fundamentem całego związku, pamiętajcie, jest zaufanie. Zaufanie i uczucie. Jak nie ma zaufania, jest jakaś chorobliwa zazdrość, to jest straszne. Ja byłem w takim związku kiedyś tam za mało lata, zazdrosne dziewczyny miałem i mówię dziękuję. Uciekałem. Uciekałem zawsze z takich chorych, chorych związków. Że jest kobietą wyrozumiałą, szanujemy się, kochamy się. Jestem szczęśliwy, że taką spotkałem, chociaż nie zawsze było kolorowo. Nie zawsze było kolorowo. Różne sytuacje w życiu się przytrafiają. I na przykład moja żona była przeciwna nagrywaniu YouTube z pewną osobą na początku i miała rację. Miała rację, że robię źle, ale jakby nie ta osoba, z którą nagrywałem, byście mnie nie oglądali, taka jest prawda. Wyciągnę te burgery i teraz mówię właśnie do Adama Machaja. Wbijajcie na kanał Raport Akcji. Fajny, przesympatyczny człowiek prowadzi kanał. Przepraszam, że uciekłem z, z kadru. Fajny, przesympatyczny człowiek prowadzi kanał i prowadzi też restaurację. Zobacz, Adamie, robię takie burgery. I kiedyś jak wpadnę do ciebie, zaraz ci pokażę, do Kambodży, to takie ci zrobię burgerki. O, takie burgery robię. Jest jakieś światło. Do restauracji. Proszę bardzo. Piękne. Wbijajcie na kanał Raport z Akcji. Ja to nazywam telenowelą, bo już tyle odcinków. Podziwiam Adama, że trzaska codziennie te odcinki, bo ja nie mam takiej weny twórczej. Teraz był weekend, nie chciało mi się nic. Świętowałem swoje czterdzieste urodziny ze znajomymi. Byliśmy sobie w restauracji, byliśmy sobie na piwerku, w pubie i tak na spokojnie te urodzinki obchodziłem. Za tydzień w sobotę spotykam się z Krzychem i tak na raty się spotykamy, bo nie jesteśmy w stanie spotykać się wszyscy, spotkać się wszyscy razem, bo wszyscy pracują lub gdzieś wyjeżdżają i ciężko nam się złapać wszystkich, ciężko mi jest złapać wszystkich razem. Raport z akcji, wpadajcie. Wpadajcie do Kambodży. Dobra, o czym na czym to skończyłem? No i kobitkę mam wyrozumiałą, była przeciwna na początku te, temu, co robiłem, miała rację w stu procentach. Przyznaję, mój błąd był wtedy i, i po prostu nie popierała tego, ale wszystko się zmieniło teraz, teraz działam sobie sam i wszystko jest tak, jak powinno być, nie ma nic przeciwko. No i nie występuję na moich filmach. Raz wystąp- wystąpiły jej nogi, jak jeździliśmy na wrotkach.
Jak śmigaliśmy sobie na wrotka, po prostu nie chcę występować i ja też nie chcę, żeby występowała. Chcę jej oszczędzić tych idiotycznych komentarzy. Po mnie to spływa jak po kaczce, ale niektórzy by to może przeżywali. Niektórzy ten hejt przeżywają, że zastanówcie się, jak komentujecie tam komuś na kanale, że to może go zaboleć. Ja to mam głęboko w czterech literach, ale są tacy, którzy, którzy nie mają, nie? No i nawet popełniają samobójstwa. Mówię wam. Macie przykład. Ozdoba. Nie wiem, jak miał na imię. Wybaczcie mi, ale nazwisko utkwiło mi. Też w M M A walczył. Walczył z Burnejką. Też bardzo hejt na niego był. I sobie facet z tym nie poradził, nie? I niestety, niestety nie ma go między nami już, nie no. Tak to jest. No i, ale co niektórzy, co niektórzy oczywiście, że po prostu nie ma mojej żony, mojej żony na filmach, to znaczy, że jej nie ma, nie? Nie ma. Że jej nie ma w ogóle. No, dziwne myślenie macie, co niektórzy. Bardzo dziwnie, dziwnie myślicie, no ale, ale takie jest życie. Niektórzy jak czegoś nie widzą, to w to nie wierzą. Tak samo jak nie widzisz moich butów, to idę na boso. Tak to z wami jest. Wasze zdrowie. Mam nadzieję, że odcinek się podoba. Czasami znikam, znikam z tego, z obiektywu. Z obiektywu, dobrze mówię? Z kadru, przepraszam. Przepraszam was, trzecia czterdzieści. Już delikatnie jestem zmęczony, bo po weekendzie, pierwsza nocka, poniedziałek to zawsze jest taka, taka jak to się mówi, męcząca trochę. Praca w nocy jest męcząca, ale nie narzekam. Ja to lubię i jest, jest ok. Ostatnio taka przygoda się trafiła mojemu koledze. Koleś, koleś wybił szybę i chciał wtargnąć do piekarni. Był na dole tak jak ja i koleś na dole zaczął wybijać szybę, no i prawie wszedł do środka, ale mój kolega zmiennik wybiegł do góry i zobaczył, co się dzieje, to koleżka uciekł. Jakiś ćpun, narkoman, desperat. Nie wiem, po co by chciał wejść. Wałkiem, wałkiem by dostał w łeb na pewno. No i tak wam mówię. Wrócę do tego tematu, tego, tych związków. Kobiety bywają różne. Faceci bywają różni. Nie jest tak, że y, tylko te kobiety są takie. Faceci też. Faceci też, kurczę. Mieszkałem na pokojach. Y, to widziałem te, te pary, te dziewczyny wpadające w szał jakiś. Y, drą się na tych pokojach, szarpią się z tymi facetami, faceci z nimi. Jakieś chore związki, patologiczne tragedie, ale taki odcinek już macie na moim kanale. Możecie sobie obejrzeć. Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek.
Życzę Wam, żebyście sobie znaleźli kobietę, która będzie waszym żaglem, że będzie was pchała, nie kotwicą, która was będzie zatrzymywała. Tego Wam życzę. Życzę Wam uczucia, takiego jak ja dostaję od mojej żony, yy, no takiego prawdziwego, żeby, żeby było to zaufanie i żeby to było to uczucie. Bo jak uczucia nie ma, no to, to, już, to już nie warto. Nie warto, dlatego związki się rozpadają. Co się spotykam ze znajomym, to on już ma inną kobietę, jest po rozwodzie, no i takie życie, nie? Takie życie. Przykra sprawa. Dziękuję Wam ślicznie, że oglądacie. Zapraszam do subskrypcji, subskrypcji, kliknięcia dzwoneczka i wtedy będziesz na bieżąco z moimi filmikami, będziesz dostawał powiad- powiadomienia. Widzicie, jak to już, już mi się język plącze. Jarek, jesteś pijany! No nie, nie jestem pijany, trzeźwy jestem. <laughs> Teraz też takie komentarze chcą, śmiać mi się chce. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Koniecznie zostaw ślad po sobie w postaci komentarza. Kliknij łapkę w górę, łapkę w dół, jak Ci się nie podoba. Tym zwiększasz moje zasięgi łapkami w górę. Dawajcie łapki w górę, moi drodzy. Czasami film ma osiem tysięcy wyświetleń, a łapek ma jak dwadzieścia tysięcy by miał. Nie wiem dlaczego, dlaczego tak jest. Czekajcie na kolejne moje rozkminy. Piszcie proszę w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć w moich odcinkach, jaki temat mam poruszyć. Piszcie proszę w komentarzach. A, i jeszcze jedno. Nie wszystkich przyjmuję na Facebooku do znajomych. Do znajomych przyjmuję ludzi, których znam, z którymi sobie przybiłem piątkę, to takich ludzi do Facebooka, na Facebooku przyjmuję. Ale mam, mam ochotę zlikwidować tego Facebooka, ale trzymam go ze względu na Messengera, bo, bo nie potrzebuję już tej platformy. Bardziej zdjęcia wrzucam na Instagram. Wbijajcie na mój Instagram, macie na moim koncie, w kąciku tam na zdjęciu jest, kliknijcie sobie, tam jest mój Instagram, że jak tam chcecie wiadomość wysłać, to możecie wysłać, tak samo możecie wysłać wiadomość do mnie na mój adres e-mail, który znajdziecie w informacjach o moim kanale. Dziękuję Wam ślicznie, że jesteście. Życzę Wam zdrówka, wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się do następnego. Cześć!